Pytacie nas, jakie są najpopularniejsze tajskie dania. Dziś postaramy się Wam o tym opowiedzieć.
Jesteśmy bardzo podekscytowani, dlatego że nasza ulubiona tajska restauracja przeniosła się w zupełnie nowe miejsce. Jedziemy tam po raz pierwszy. Zobaczymy, jak to wygląda w zupełnie nowym miejscu, czy coś się zmieniło, czy w dalszym ciągu serwują takie doskonałe potrawy, które znamy.
Życzcie nam smacznego.
Spacerkiem z galerii Blueport to tylko 15 minut. Restauracja Je Phung mieściła się do tej pory na tej samej ulicy, Soi 102, około 400 metrów bliżej od Blueportu. Mimo niewielkiej powierzchni, dzięki doskonałej kuchni zaskarbiła sobie uznanie licznej rzeszy klientów. My też kilkakrotnie odwiedzaliśmy tę restaurację, polecaliśmy ją osobom, które chciały spróbować tajskiej kuchni, samemu wybierając ostrość potraw. Dlatego bardzo ucieszyliśmy się z tej przeprowadzki do nowego miejsca z dogodnym parkingiem. Jest tu sporo miejsc na zewnątrz i obszerna klimatyzowana sala, a z tyłu pojemny parking, którego bardzo brakowało w poprzedniej lokalizacji. Obserwowaliśmy postępy budowy nowej restauracji podczas codziennych przejazdów rowerami na plażę i do miasta. Trafiliśmy już do naszej ulubionej restauracji. Dostaliśmy menu i od razu taka ciekawa uwaga. Jeśli przyjdziecie kiedykolwiek do jakiejkolwiek restauracji w Tajlandii, na początek dostajecie dwa talerzyki. Dwa talerzyki są po to, żeby się dzielić tymi daniami, bo właśnie na tym polega uczta, że nie zamawia się potraw indywidualnie, ale w zasadzie każdy z uczestników biesiady powinien tych potraw skosztować. Dlatego są osobno podane talerzyki, żeby z tych potraw, które trafią na stół, można sobie było podebrać najsmaczniejsze kąski. Dostaliśmy tutaj menu.
Czy ja dobrze widzę, że tu jest ponad 400 potraw w menu?
No więc muszę Wam powiedzieć, że przede wszystkim ciekawostka jest taka, że tutaj na pierwszej stronie Jest podana wartość ostrości przypraw, które można sobie tutaj wybrać, czyli od 120, czyli super spicy, skończywszy na 0, czyli no chili. Więc to jest taki ukłon troszkę w stronę ludzi, którzy nie przepadają za bardzo ostrymi przyprawami. Natomiast <laughs> słuchajcie, tutaj naprawdę to jest wyzwanie, żeby spośród tych wszystkich propozycji, które tutaj są, wybrać coś odpowiedniego, bo tak jak powiedziałeś, tu jest ile?
Ponad 400.
No,
<laughs> No.
dokładnie 418 pozycji <laughs> jest.
Tak jest.
No, na co dzisiaj się zdecydowaliśmy?
Ale może też wyjaśnijmy trochę, bo tak, nie przerażajcie się tak długą listą potraw dostępnych, dlatego że wiele z tych potraw to są tak naprawdę takie drobne różnice, drobne warianty jednej potrawy. I tak na przykład tutaj na początku strony to mamy kilkanaście, czy nawet nie, więcej. Tutaj będzie z 20 albo więcej rodzajów jednej sałatki papaya salad, którą obowiązkowo bierzemy w tej restauracji, bo to jest bardzo dobra sałatka.
28 odmian sałatki papaja, którą na pewno dzisiaj skosztujemy.
Tak, tak. No i tak samo jest z każdą jedną potrawą. Smażony makaron może być z owocami morza, z jakimś mięsem różnego rodzaju. Więc tak naprawdę i każda odmiana to już jest tutaj nowa potrawa w menu, więc trzeba wziąć na to poprawkę.
Oczywiście są tutaj też zupy i są potrawy tak zwane jednodaniowe. Do niektórych można sobie dobrać ryż, na przykład do masaman curry czy do panang curry można sobie dobrać ryż. Natomiast część z tych potraw to są po prostu potrawy, które trafiają na talerz i już nie potrzebują tak zwanego side dish, czyli dodatku w postaci ryżu. I muszę wam powiedzieć, że tutaj są różne bardzo, bardzo dziwne rzeczy. Na przykład Yam Mang Kapun to jest spicy jellyfish salad, czyli ostra sałatka z czego? Z meduz. No, na przykład wiem, że tutaj gdzieś widzieliśmy też dość ciekawą rzecz, mianowicie na przykład Thai Jungle Curry with Frogs, czyli curry z tajskimi żabami. Smacznego.
Także tutaj wiele tych potraw jest dla nas po prostu niejadalnych.
<laughs>
Jeszcze gdzieś widzieliśmy te potrawy z jajeczkami mrówek.
Tak. Są tutaj, troszeczkę potrwa, tak, ale ogólnie można podzielić te wszystkie potrawy na pewne takie grupy.
Co to jest? <laughs> Nie próbujemy.
Na przykład są grupy zup, które same w sobie stanowią już całkiem solidne danie. Są grupy mięs i różnych takich na przykład w sosach, czyli curry, ale jest również duża grupa omletów, które są serwowane w różnych konfiguracjach z dodatkami mięsnymi, nie tylko mogą być wegetariańskie.
Tak. Muszę pochwalić tę restaurację, bo tu jest naprawdę duży wybór potraw wegetariańskich, więc ja tutaj mam co jeść.
No na przykład znaleźliśmy właśnie Red and Egg Omelette, czyli omlet z jajami czerwonych mrówek. Kosztuje jedynie 160 batów, czyli jakieś 18 zł, ale może dzisiaj go nie spróbujemy. Może skoncentrujmy się na tym, co znamy i co my lubimy. Więc spróbujmy jeszcze raz przejrzeć nasze menu i może coś tutaj dla nas wybierzemy. Na pewno zaczniemy od sałatki papaya salad.
Tak, papaya salad. I dziś w takiej prostej wersji wybierzemy, bo tutaj można mieć i z różnymi dodatkami, z owocami morza tę sałatkę, z sosem rybnym, z takimi różnymi. Dziś wybierzemy sobie taką prostą, najbardziej klasyczną sałatkę z papai.
Myślę, że jeżeli mówimy już o potrawach, każda z nich ma swoją tajską nazwę. Ja myślę, że nie musimy ich w tej chwili tutaj cytować, przypominać, dlatego że one się troszkę różnią, różnią się wymową. My na pewno nie potrafilibyśmy wymówić tych nazw po tajsku dobrze. Na szczęście tutaj w menu każda z tych potraw jest opisana również po angielsku, w związku z czym możemy wiedzieć tak naprawdę, co będziemy jedli.
A tutaj mają jeszcze takie uproszczone menu.
Właśnie dla kogoś, kto by nie chciał specjalnie przeglądnąć, to mamy takie proste menu tutaj.
<laughs> To nie jest w stanie przejrzeć całej.
Ja muszę poszukać mojej ulubionej zupy.
Ja już mam moje curry na dziś.
Czyli tak, po przejrzeniu karty zdecydowaliśmy się na papaya salad, to na początek. Potem ty będziesz sobie brała,
Ja curry. Wezmę sobie curry z grzybami. Red curry z grzybami.
tak, a ja wezmę sobie pyszną zupę kokosową z kurczakiem, a na drugie danie weźmiemy sobie smażonego kurczaka z orzeszkami cashew i do tego porcję ryżu. A teraz poczekamy na napoje i na kogoś, kto przyjmie nasze zamówienie. Zamówiliśmy sobie też Wodę gazowaną, tak zwaną soda water.
Tutaj soda water to jest rarytas, to właściwie tylko w restauracji pijemy, bo w sklepach to naprawdę <laughs> można ją kupić wyłącznie w takich małych buteleczkach.
W każdym razie tutaj zawsze pytają, mimo że ona jest schłodzona, czy chcecie ją z lodem, czy nie. To już według waszego uznania możecie sobie zamówić taką i taką. Co ciekawostka, tu będziemy zaraz próbować fajną rzecz, bo każdy na stole w tej restauracji dostaje małą przekąskę.
Znaczy ty ją będziesz próbować, ja tego nie zjem.
Chwileczkę.
To jest coś ze świnki. <laughs> Dobre?
Dobre. To jest niewegetariańskie, absolutnie. To są jakieś takie wieprzowe skórki smażone w głębokim tłuszczu. Taki mały appetizerek. Okej, okej.
Okej.
Chicken cashew nut and dry rice. Okej. Thank you. Ach. Może pokażę jakoś te potrawy, co dostaliśmy tutaj.
Papaya salad. Przepysznie tu jest przyrządzana. Akurat tej restauracji ją uwielbiam. Ona jest z orzeszkami cashew, nie, orzeszkami arachidowymi, przepraszam. Bardzo smaczna. Taka właściwie przystawka.
No to spróbujmy tej przystawki.
Pyszna.
Naszym zdaniem sekret kuchni tajskiej tkwi w odpowiednim połączeniu smaków słonego, słodkiego i kwaśnego. Więc właśnie, prawdę mówiąc, papaja salad jest zrobiona z niedojrzałej papai. Doprawiona jest często sosem rybnym. Są tu również inne dodatki. Dzięki temu ona ma bardzo specyficzny smak. Dzięki temu, że ta papaja jest niedojrzała, to jest właśnie taki lekko kwaskawy smak.
Taki dość ostry, więc zaostrzy nam apetyt. Oczywiście musi być papryczka chili. <laughs>
Jako przystawka jest znakomite.
Choć czuję tutaj dodatek sosu rybnego. Znaczy pewnie można poprosić, żeby nie dodawali, jeżeli ktoś nie chce. No, ja po prostu już godzę się z tym, że czasem takie dodatki są tutaj w potrawach i akceptuję to.
No, sos rybny to jest ten słynny smak umami. To jest coś w rodzaju takiego, no trudno powiedzieć magii, ale w każdym razie on bardzo zaostrza, to jest sos z fermentowanych ryb i on bardzo zaostrza smak potraw, dodaje właśnie tej potrawom takiego zupełnie innego, wyrazistego smaku.
Ale prawdę mówiąc, nie jestem pewna, czy w tej sałatce oni go dodali. Myślisz? Jak ty czujesz ten sos?
Myślę, że tak, odrobinę jest.
Chyba odrobinkę. Ale nie dużo, naprawdę.
Okej.
To jest twoje.
Przyszła już moja zupka.
To może właśnie powiemy coś o zupach, bo Janusz zamówił tutaj zupę, która to jest zupa kokosowa. Słuchaj, można powiedzieć dwa główne rodzaje zup, to jest tom yum i tom kha. Tom yum to jest taka ostro kwaśna, bardzo aromatyczna zupa tajska, podawana w różnych odmianach, czyli z różnymi dodatkami.
Okej. <laughs> Okej. O, thank you.
Z różnymi dodatkami mięsnymi, z owocami morza. Natomiast zupa, ta, którą Janusz dziś zamówił, to jest bardzo podobna zupa, ale z dodatkiem mleka kokosowego. I ona już się nazywa Tom Kha.
Tak, Tomka.
Tom Kha. Czyli ta tom yum to jest taka kwaśna zupa bez dodatku mleka kokosowego, a tom kha, jak lubicie właśnie z mlekiem kokosowym, bardzo polecam, ona jest łagodniejsza. Choć ma podobny zestaw przypraw, ale ogólnie przez to mleko kokosowe po prostu jest łagodniejsza.
To co, poproszę moją zupę.
Janusz zamówił sobie z kurczakiem akurat tę zupę. No, a ja mam curry. Ja mam curry, bezmięsne curry z grzybami.
Musimy tu zrobić maleńki porządek. <laughs> Stolik jest mały, ale jak widzicie, no można tutaj ucztować, biesiadować. Spróbujmy tej słynnej zupy kokosowej.
Smacznego. Jak?
Jest przepyszny. Tutaj jest dodatek liści kafiru, które nadają tej zupie bardzo specyficzny smak i aromat.
Tak. Aromat przede wszystkim.
Poza tym dwie rzeczy jeszcze a propos zup. Tutaj nigdy nie zjecie tajskiej zupy do końca, bo w niej są zawsze pewne składniki, takie jak na przykład, o właśnie tutaj galangal albo trawa cytrynowa, których się po prostu nie je. Także trzeba sobie po prostu troszkę tę zupę odcedzić i zastanowić się, co z niej można sobie zjeść, a co trzeba zostawić.
Znaczy tutaj nic nie jest niejadalnego, po prostu niektóre składniki jak galangal, czy imbir, czy trawa cytrynowa są po prostu za twarde, żeby je połknąć, więc dlatego one są niejadalne. No a moja zupa to jest, znaczy zupa, to jest curry, moje red curry, to jest curry grzybowe i tutaj mam chyba wszystkie rodzaje tajskich grzybów. Po prostu przebogate curry.
No, ja już zjadłem swoją zupę, była naprawdę przepyszna. Połączenie tych wszystkich smaków perfekcyjne. A teraz moja ulubiona potrawa, którą często zamawiam i dla nas to jest, przynajmniej dla mnie jest to taki troszeczkę test tajskiej kuchni, bo to jest kurczak z warzywami i ze smażonymi orzeszkami cashew. Do tego zawsze biorę sobie ryż, więc to jest taka potrawa, którą bardzo lubię.
No a co do ostrości, zamówiliśmy te potrawy w wersji mild, czyli z taką no, odrobiną <laughs> chili. No powiem Wam, jest to ostre, to nie jest łagodna potrawa, ale ta ostrość jest taka okej, jest taka do zjedzenia, naprawdę przepyszne danie.
Nasze talerze zostały koncertowo opróżnione. Dzisiaj zjedliśmy taki prawdziwy obiad składający się z przystawki, czyli papaja salad, dla mnie zupy i drugiego dania, a dla ciebie
Takie jednogarnkowe danie curry.
tak, jak to mówią Niemcy, Eintopfgericht, potrawa jednogarnkowa. Było pyszne. Mieliśmy w planach jeszcze deser, ale wybaczcie, nie jesteśmy w stanie go zjeść. A tak prawdę mówiąc, oczywiście zabrakło tutaj testowania tych prawdziwych tajskich dań. W końcu jest jeszcze Penang curry, Massaman curry, Pad Thai, Pad Kapao. Tych dań jest naprawdę sporo i gdybyśmy chcieli je przetestować, 400 dań w karcie, <laughs> no to musielibyśmy chyba przez pół roku tutaj przychodzić i zamawiać coś innego. No chyba nie o to chodzi. W każdym razie naprawdę było wspaniałe. Jedzenie było doskonałe. Za chwileczkę poprosimy o rachunek i zobaczymy, ile zapłacimy za cały nasz obiad.
Więc mamy rachunek na 520 batów.
520 batów, czyli powiedzmy około 60 zł. Tyle nas kosztował obiad dla dwóch osób, jak widzieliście, naprawdę wypasiony. <laughs> Co trzeba przyznać, to to, że tutaj jest doskonałe jedzenie, ale o tym już mówiliśmy i przekonaliśmy się o tym. Jest też bardzo miła, szybka obsługa, a my tutaj zapłacimy rachunek skanem. Rachunek zapłacony, zostawiliśmy tam mały napiwek, bo jesteśmy bardzo zadowoleni z obsługi. I cóż, no pewnie będziemy to miejsce odwiedzać. Mam nadzieję, że jak będziecie w Hua Hin, to odwiedzicie to miejsce z nami. ขอบคุณครับ thank you. ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ Have a good evening. Thank you. ขอบคุณครับ.